Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Lwy. Zobaczymy, co czeka Cię w maju 2022. Mamy kartę Papież i kartę Siła, która do góry nogami wypadła. Karta z lwem. Być może jesteś w jakiejś sytuacji w związku z kimś, może być partner albo w jakiejś pracy, czy w jakiejś takiej, z jakimś znajomym, z kimś takim, w której ktoś sprawia, że czujesz się tak, czyli zły, zła, ale nie okazujesz tej złości, nie pozwalasz sobie okazać tej złości, albo z jakiegoś względu nie możesz okazać tej złości. Mamy Królową Mieczy dalej. To jest taka osoba, która nie pozwoli sobie, jak to się mówi, nie da sobie w kaszę dmuchać. Więc prawdopodobnie albo wyrazisz tą złość w maju, albo w jakiś sposób rozwiążesz tą sytuację. Tutaj mamy też wisielca, który sugeruje, że w jakiś sposób uda Ci się spojrzeć z innej perspektywy na tą sytuację, albo wydarzy się coś, co wprowadzi jakąś zmianę. I mamy dziesiątkę monet. Więc jeżeli chodziło tutaj o sytuację z partnerem życiowym, to rozwiązanie tej sprawy pozwoli Wam jakby być bliżej i cieszyć się sobą i znaleźć się w takiej tej energii szczęśliwej rodziny. Ale w sumie odnośnie szefa czy kogoś z pracy, to też może po prostu sugerować, że dojdzie do porozumienia, do takiego rozwiązania całej tej sprawy. Mamy kartę Księżyc, dziewiątka monet i as monet. Tutaj mamy kolejną sytuację, która sugeruje, że w przyszłym miesiącu też dasz sobie, znajdziesz dużo czasu dla siebie albo pozwolisz sobie znaleźć czas dla siebie i skupić się na tym, co najbardziej lubisz robić, na jakimś swoim hobby. Może kupisz sobie jakiś fajny kurs online, który dawno chciałaś sobie kupić, czy chciałeś, czy zainwestujesz w coś, w jakieś warsztaty, kupisz jakąś fajną nową książkę.
Też spędzisz taki czas ze sobą w celu takiej regeneracji emocjonalnej. Tak żeby po prostu pozwolić sobie odpocząć od tych jakichś problemów w życiu, w pracy, zregenerować swoje siły. <clears throat> I no to mamy czytanie dla lwa, tak <laughs> zwróciłam uwagę, tutaj mamy kotka, który widzi swoje odbicie w wodzie jako duża czarna pantera. Więc no dla Ciebie jako dla lwa to też myślę właśnie, że to będzie taki czas, w którym, gdzie przez jakiś czas czułaś się, czy czułaś się jako taki mały kotek, ale odzyskasz właśnie tą swoją siłę, żeby poczuć się jak duży kot. <laughs> I tutaj jeszcze, jak mówię, to mamy na dole właśnie kartę siła, na której często też jest symbol właśnie lwa, dużego kotka. <laughs> Więc bardzo, bardzo fajnie się zapowiada, bardzo... Bo to jest, co chciałam powiedzieć, że to jest bardzo ważna sprawa, żeby być w dobrym kontakcie ze sobą i żeby dawać sobie czas, bo no ile możemy dawać innym, tak? No, z pustego to i Salomon nie naleje, jak sami w siebie nie nalejemy tej dobrej energii, poczucia wartości, takiej radości z życia i zrobienia tego, co lubimy robić, no to nie mamy czego dać innym po pewnym czasie. Dobra, zobaczmy co dalej jeszcze. Dziewiątka kielichów, piątka monet i as kielichów. To też może być taki czas, w którym jakby wyruszysz w poszukiwaniu. Tutaj mamy tak dziewiątkę kielichów, a dziesiątka kielichów to jest już jakby taki, no dziesiątka, takie dopełnienie, tak? Całkowita pełnia, taka emocjonalna, zazwyczaj jest na kartach tarota przedstawiana jako taka szczęśliwa rodzina. Tutaj mamy piątkę monet, która sugeruje jakieś takie poczucie braku. Przepraszam za kotka mojego, który zrzuca rzeczy. Poczucie braku, jakiegoś niedostatku. A tutaj właśnie widzimy osobę, która jakby wyrusza w poszukiwaniu czegoś z lampą. I tutaj mamy ten ostatni kielich, czyli as kielichów, który jest jakby właśnie dopełnieniem tej całej dziesiątki, czyli to, o czym wcześniej mówiłam, że Skupisz się na sobie właśnie i no, odbędziesz taką jakby małą podróż, myślę, że taką wewnętrzną bardziej, żeby odnaleźć ten 10. kielich, który da Ci właśnie to takie poczucie pełni, takiej satysfakcji, zadowolenia z siebie, zadowolenia z życia, mimo że to już i tak nie jest źle, jak najbardziej dobrze się czujesz, jesteś zadowolony czy zadowolona z tego, gdzie jesteś, co masz w życiu ogólnie. No ale ponoć zawsze może być lepiej, więc dbając o siebie, spędzając czas ze sobą, właśnie znajdziesz ten as kielichów i no, dopełnisz to swoje życie jeszcze, jeszcze bardziej. <laughs> Zobaczmy, jakie jeszcze emocje będą Ci towarzyszyły. Mam kartę podziw i chęć odwetu, chociaż zawsze tą chęć odwetu widzę jako takie oczekiwanie na coś, na jakąś akcję z czyjejś strony. Ten podziw to też to jest bardzo podobny obraz tego właśnie małego kotka, który patrzy na swoje odbicie i widzi siebie dużego. I tutaj też ta dziewczynka jakby patrzy na kogoś większego, no, kogo podziwia. To może być taka sytuacja, gdzie może przemyślisz sobie sprawy i zastanowisz się, czego chcesz w życiu, do czego chcesz jeszcze dążyć, właśnie co jest tym twoim ostatnim czy kolejnym, może niekoniecznie ostatnim, ale kolejnym kielichem, który pomoże ci właśnie stać się tym większym kotem, tą dorosłą osobą, jakby w kierunku czego wyruszysz, żeby to zdobyć, tak? Jakie jeszcze umiejętności, czy jakie jeszcze zdolności, co jeszcze jest Ci potrzebne, żeby stać się lepszą wersją siebie. Tutaj mamy osamotnienie. Czasami w momentach, w których zaczynamy się rozwijać, możemy mieć takie poczucie, że jakby jesteśmy sami. To jest taki moment, w którym zmieniamy się, wychodzimy jakby z tej strefy komfortu i wszystko to, co znamy, rodzina, znajomi jakby są w tej naszej strefie komfortu, z której my wychodzimy, więc w tym momencie właśnie tego wychodzenia możemy mieć, niekoniecznie, ale możemy mieć właśnie takie poczucie osamotnienia, że zostawiamy za sobą coś z tyłu, jakąś część siebie. To może wywoływać właśnie takie poczucie, że jesteśmy sami ze sobą.
To zazwyczaj jest tak, że my wychodzimy, mamy to uczucie i później jakby reszta <laughs> świata za nami podąża, jakby to wszystko się jakby przesuwa też w naszym kierunku, ale jest właśnie taki moment, w którym jakby sami musimy zrobić ten krok, sami musimy wyjść po ten swój kolejny kielich. To też właśnie ta karta, ta piątka kielichów często też sugeruje właśnie jako takie osamotnienie. W niektórych taliach to jest na przykład samotna osoba siedząca w jakimś pokoju. Tak, ale to nie czuję tutaj tego jako takie osamotnienie w smutku, w jakimś poczuciu beznadziei, wręcz przeciwnie, jako to właśnie takie w takim dobrym tego słowa znaczeniu, <laughs> na ile to jest możliwe, że to jest właśnie takie wychodzenie z tej strefy komfortu, gdzieś, żeby coś zmienić, to musimy pobyć sami ze sobą, tak, że musimy znaleźć te zmiany w sobie, odwagę do tych zmian. I to są takie momenty, w których możemy czuć się trochę samotni. Dobra. Weźmiemy jeszcze jedną kartę jako poradę. Zobaczymy, co możesz zrobić, na czym się skupić, żeby osiągnąć jak najlepsze efekty w nadchodzącym miesiącu. To na ile jesteś zdolna, czy zdolny do nauki? No właśnie, to już ja to poczucie już miałam tutaj też patrząc na tą kartę Księżyc na samym początku, że mam wrażenie, że jest coś, może właśnie jakiś kurs online, coś takiego mi chodzi, że coś, na co dawno miałaś ochotę, coś, co bardzo dawno chciałaś zrobić, coś, na co, nie wiem, nigdy ci nie starczyło pieniędzy, albo czasu, albo no nie wiem, zawsze coś wchodziło w drogę, że nigdy nie byłaś w stanie sobie na to pozwolić, ale to nie musi być kurs online, może być coś innego, co zawsze chciałaś zrobić, tak? Tutaj mamy kobietę, która patrzy na skrzypce może. Kiedyś uczyła się grać na jakimś instrumencie i ten instrument leży gdzieś w kącie i czeka, <laughs> i na ciebie patrzy i czeka, aż zaczniesz na nim grać i ty też to lubisz i chcesz to robić, ale ciągle coś, ciągle nie było czasu, ciągle były jakieś ważniejsze sprawy. I myślę, że właśnie w tym miesiącu znajdziesz czas na to, znajdziesz czas na realizację tego, o czym od dawna marzyłeś czy marzyłaś. Więc ta karta dla mnie to jest jakby taka sugestia, żeby już nie odkładać tego na później, że to jest ten czas, że to jest czas dla siebie, dla ciebie, że to jest twoje życie i to jest ważne, żebyś zajął się czy zajęła się tym, co sama lubisz robić w życiu, bez patrzenia na wszystkich dookoła. Te wszystkie osoby dookoła też mają swoje sprawy i też sobie z nimi poradzą i też mogą się zająć swoimi sprawami. Nie musisz się ciągle ty nimi zajmować.
Więc tak, no dobrze, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteś zainteresowany albo zainteresowana indywidualnym czytaniem, to w opisie do tego nagrania znajdziesz mojego maila, przez który możesz się ze mną skontaktować. A jeżeli nie, to mam nadzieję, że było to czytanie dla Ciebie przydatne. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam ponownie. Pa, pa.